Cześć moi drodzy, siemaneczko. Dzisiaj można powiedzieć, że mamy lightowy dzień, bo cała dzisiejsza robota polega na tym, że teraz w Hamburgu mamy z myjki odebrać czystą beczkę, akurat solo jadę, bez naczepy. I mamy ją odebrać, sprawdzić, no i pojechać załadować. Czyli teoretycznie łatwa i przyjemna robota, bez zbędnych odwiedzin w biurach i tak dalej, więc tylko drogi kawałek, bo mamy z Hamburga pojechać aż tam pod czeską granicę. Więc no jest kawałek tam chyba 9 godzin jazdy czy ten, no to same jazdy tam nie będę nagrywał, ale zobaczymy sobie, jak będzie wyglądało to ta cała operacja załadunku, odbioru naczepy, bo naczepa ma być czysta, więc tutaj zaraz dojedziemy do myjki i zerkniemy. Dobra, bez przeciągania, zaraz popatrzymy, co tam chłopaki wymajdrowały. Beczkę znalazłem, wszystko fajnie jest, <laughs> tylko beczka nie jest umyta. I zaś jeszcze na myjkę trzeba wstąpić. Dobrze, że przyjechałem tu jakieś godzinę sobie dałem zapasu, bo tak myślałem, że tak może być, kurde, kto tak blisko postawił to. Więc czasu mi wystarczy na mięciuchno, ale sam fakt. <laughs> Kurde. I zaś od rana trzeba myć to badziewie. Dobra, muszę zobaczyć, jaki to jest produkt i to po otwierać. Dobra, ogólnie na myjce zawsze wiecie, zawsze otwieram te górne motylki dolne. A te dwa sobie zostawiam tak tylko lekko chwycone, żeby towar się nie sypał bokiem. A, tu ringu nie ma. Ale chujowo. Cyk. O. I dzięki temu potem nie będą marudzili, że... No, kurde. Dobra, jedną ręką tego nie odkręcę. Okej. Słyszę, że granulat się sypie, więc tu nie będzie problemu większego z myciem. Widziałem, że dekielki u góry są otwarte, ale jeszcze sprawdzę, czy tam produktu nie ma w środku. A w środku jest... Zobaczcie, elegancko, kurde. Puściuchno. Czyli luks. Możemy uderzać na myjkę i wypierdalać stąd. Tu, tak jak wspomniałem, elegancko komuś tam zeszło. Ale ring znalazłem. W skrzynce był.
Jeżeli chodzi o sam rodzaj mycia, no to standardowe, nie? Se węże umyjemy, tu jeden jest od produktu, reszta jest od piasku, bo dekielki się odwiązały, kolanko, nie kolanko, suszenie. Bez jakichś tam specjalnych wynalazków. No widzę też wszystko dobrze. Skrzynka, ważne, żeby skrzynka była pusta, bo wiecie, czasami się czepiają, nie? Jak tam jakiś produkt jest, że kolano leży w produkcie. O, ale Andrzej węża mi umył. Dobra. Czekajcie, jeszcze wąż muszę umyć. No warto zawsze samemu sobie potem skontrolować, nie? Czy wszystko jest dobrze i tak można powiedzieć, pańskie oko konia kluczy, bo <laughs> no czasami się zdarza, że no nie jest to doskonale zrobione, nie? To tam nie będę już wnikał w szczegóły za bardzo, no ale czasami się tak zdarza. Tak jak teraz na przykład widzicie, wąż po produkcie nie jest umyty, a dwa, które były bez produktu, zostały umyte. Chodzi o same dekielki, to też warto je zakładać, bo wtedy piasek nam nie wlatuje. Czyli przyjedziemy na rozładunek, mamy zawsze czysty wąż, a z drugiej strony właśnie z reguły nie zakładam, to tylko tutaj na wylocie. A dla odmiany jak założycie z obu stron, to warto pamiętać, że one lubią pleśnieć te węże. To też warto mieć na uwadze. Więc tutaj śruba jak się odkręca. No, a jeżeli chodzi o czas, to jest 8:20 rano, nie? No, kolanko też ładnie czyste. No też warto sprawdzić, czy nie ma tutaj w środku jakichś tam resztek produktu, albo granulatu, albo czegoś tam, zależy co przywieźliście. Dobra, to wkładamy z powrotem. Jeżeli chodzi od razu o pytania, no to tak, to zazwyczaj kierowca wypakowuje wszystko i pakuje z powrotem, tak samo jak otwiera deklę i tak dalej. To należy do kierowcy najczęściej, a samo mycie robią osoby, które tutaj pracują. No ale są też myjki takie, że wymagają od kierowcy tego, żeby za nich mył, no ale to wiecie, to już tam kwestia indywidualna tego, gdzie myjecie. No ale najczęściej jest tak, że wy otwieracie, wypakowujecie, oni myją, wtedy wypakujecie, zamykacie i rura. Teraz najbardziej nieodzowna część, czyli szmateczka z Ashtas, jaką sobie kurde kupiłem, markową. Nie, jest fajnej, takiej mikrofibry, jest takiej naprawdę delikatnej. To elegancko przejedziesz i bez kitu kurczę na sucho wyciera. Zajebista szmatka i tam w aucie sobie można wytrzeć kurze, nie kurze, nie zostawia smug. Naprawdę spoko szmateczek. Szmateczka. <laughs> Tu w środku słychać. Prawie gotowe. No, dobra. No, tutaj składamy to badziewie i można powoli uciekać. Super. Szkoda, że tak długo trzeba było czekać na początek myjki. Tutaj jeszcze warto sprawdzić zawsze na tych łączeniach, nie?
Czy przypadkiem się nic zostało? Jeszcze wody trzeba ściągnąć. Ale to pewnie od góry weźmie. Ale elegancko. No tylko środek jeszcze przetrzeć i... Oki. Czyli tak. Beczka umyta. Dobry, jedyny pozytyw jest taki, że oni z reguły sami zamykają dekielki. To jest jedno pożyteczne, że nie trzeba skakać znowu po tej beczce. Ja, na jakiej zadupie, kurde. Dobra, niech będzie. Panie Andrzeju, nie masz pan płynu. Co się dzieje? Nie, no żartuję. Tam w zeszłym tygodniu, czy tam półtora tygodnia temu pękł mi zbiorniczek i tak sobie kapało, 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 aż się wykapało. Ale już zgłaszałem na serwis, więc będą chłopaki coś tam w weekend podobno działali. Ale czy wydziałają, to też ciężko powiedzieć, bo tam nie wiadomo, czy tam trzeba wymienić cały zbiorniczek, czy te, bo to tam w sumie nic nie widać, wszystko zabudowane. No nic, to lecimy, kurczę, do tego. Na 10 jest załadunek, 9:40 przyjazd. Miałem nadzieję, że trochę szybciej się załaduje, no ale co zrobisz? Jak się tu kurwa pierdzielili przez półtorej godziny. No, przyjechałem 7:10 rano, a jest 8:43. Zarąbiście. <laughs> Tak lajtowo. Tak się dojeżdża elegancko. Na 10 załadunek, 9:41 przyjazd. A to już kiedyś byłem w tej firmie, to takie fajne duperki tam w biurze siedzą. Przynajmniej siedziały wtedy. A tak ogólnie, no to chyba, jak dobrze pamiętam, do drugiego i czwartego sypali. Ale tak dość sprawnie to nawet tutaj szło, to chociaż tyle dobrego, nie? Mam nadzieję na trochę wcześniejszy załadunek, wiecie, bo to kawał drogi, 9 godzin jazdy, żeby sobie dzisiaj wcześniej wyjechać, wcześniej skończyć, no ale co zrobisz? Ta myjka mi, można powiedzieć, zepsuła cały klimat, cały temat. Ale dobra, w grunt, że... A, dobra, bo to zrobili wagi nowe, bo ostatnio jak byłem, to tam się przy portierni ważyło. Fajnie, ale mogliby dawać jakieś mapki, bo niby mam się gdzieś tam koło tego pomarańczowego silosa ładować, ale powiem wam, że kuźwa nie pamiętam, żebym tu w tym miejscu się akurat ładował. A, tu jest załadunek silosa, tak? Tak. Coś tam gadał, że czwarta droga w prawo, wtedy w lewo, wtedy w prawo. Kurwa. To chyba będzie tu, panie drogi. Ta, a dobra, bo tu krzaki były, tu coś usunęli. Tu po lewej, a, pniaczki zostały, dobra. Jestem w domu, kurde, tych krzaków mi brakowało. Tylko że wtedy od drugiej strony przyjechałem, bo ta waga była inaczej. Dobra, to już wszystko jasne, to w domu jestem. <laughs> A pamiętam, że tutaj były te krzaki, bo jeszcze toalety tu nie było dostępnej. Trzeba było się odlać gdzieś, nie? Wszystko jasne.
Już wszystko wiem, musimy chwilkę poczekać. Ten ziomuś się tu skończy ładować i wbijamy pod trójkę. Drugi, czwarty dekielek. I myślę, że nie, to się ładuje. 11 minut pierwsza dziura, czyli druga pewnie jakieś 8. A to elegancko, za pół godzinki wylatujemy stąd. Jak tam kilometry do rozładunku? O panie. Kurwa, 10 godzin.
Warnung, Beschränkung fahren voraus. Wägen Sie ab, ob Sie weiterfahren können.
Jest co jechać. Niedobrze. No ale spoko. Damy jakoś sobie radę. Tak jak mówiłem, godzina od przyjazdu tu, a jedno auto przede mną było, to mniej więcej załadunek trwa 20 minut na jedno autko. To wydaje mi się całkiem, całkiem spoko. A kurde, ta trasa ni w kij, ni w oko pasuje tutaj trochę landówką, trochę autostradą. Wtedy do dwójki albo tam do czternastki landówką. A tak kurde, nie wiem sam jak jechać. I tak nie pasuje, i tak nie pasuje. A myślę, pojedziemy do Hamburga, do jedynki dojedziemy tutaj landówką, żeby ominąć cały ten. I wtedy z jedynki wskoczymy z jedynki na siódemkę i z siódemki na dwójkę. I wtedy na czternastkę. Nie będę się kurde załadowanym. Po landówce, kurczę, nie wiem ile tam by było, z 200 km ciągnął. Chyba nawet dalej do Magdeburga. No, nawet chyba dalej. Nie ma co. Całkiem spoko. 11:15, tak? No to byliśmy tutaj za 15 dziesiąta. To całkiem spoczko, półtorej godziny, to akurat sobie śniadanie zdążyłem zjeść, poładować. 66, ale tutaj trochę potem zmodyfikuję trasę. Swoją drogą muszę w końcu jakiś sobie tablet skołować albo jakąś inną, kurde, nawigację, jakiegoś tam iGoa albo coś. No, na tej firmowej to jest słabizna. No jednak jedna nawigacja to jest kurczę mało, bo czasami bzdury pokazuje, a zawsze jak jest druga pewna offline'owa, to zaraz inaczej się jedzie, nie? Ale dobra, zobaczymy jak to dzisiaj pójdzie. 666 teraz mamy, a jest 11:18. To jeszcze się będę raz meldował. <laughs> Dobra. I zobaczcie, tak właśnie minął dzionek na silosie. Do rozładunku na rano zostało 4 godziny 22 minuty, więc całkiem spoko, 306 km. Tylko będzie trzeba wstać trochę wcześniej. U nas zazwyczaj jest tak, że normalne pauza 11 się robi, więc tu nie będzie żadnego problemu. To wychodzi co, 4:30, to dobrze liczę? Jest 17:40, no 4:40. Czyli tak sobie wstaniemy. No nic.
Fajrant i myślę, widzimy się jutro na rozładunku. Co nieco nagram o tym aluminium, bo nie pamiętam, czy już nagrywałem, czy nie. Moi drodzy, minęła doba, w sumie dokładnie doba, bo o 10 rano wczoraj ładowaliśmy to nad morzem, a teraz już jesteśmy tutaj na czeskiej granicy, blisko czeskiej granicy, tu chyba 30 km jest, jak dobrze pamiętam. Co do samego rozładunku aluminium, no to powiem wam, idzie jak burza. Tutaj ustawiłem sobie 1,4, 1,5 bara. No tak mówili, że dwójkę trzymać, ale to na małym wężu to nie robi aż takiej różnicy. To powietrze jest ich, dlatego tak szumi trochę. Wąż jest ich, a jeżeli chodzi o sam produkt, to ma taką konsystencję, zobaczcie, taką kurczę, takiego bardzo delikatnego proszku, który się nie kleił i tak jakby odpychał sam siebie, więc tutaj nie będzie żadnego problemu z rozładunkiem, to nie wiecie, to nie będę robił już kolejnego filmiku na ten temat. Co do ustawień dźwigni, to w tej chwili mam tak, sorry za szum, ale trochę na wężach daję. To mam górę tak, aby, żeby mi pokazywało. 1,6 na popychu. Kurde, co ja pokazuję. <laughs> Spulchniacz na maksa i popych na pół gwizdka. Przepustnica na maksa. I tak z tego, co tutaj facet mówił, no to 45 minut, godzina na małym wężu i mamy puściuchnu. Jeszcze raz gorąco polecam obserwację stronki na Facebooku, która nazywa się dokładnie tak samo jak kanał na YouTubie, czyli Silo Truck Driver. To wydaje mi się, że byłoby chyba w tym materiale wszystko. Jeżeli podobają się wam takie relacje właśnie dobowe, no to dajcie znak w komentarzu, czy robić coś takiego, czy podchodzi, czy nie podchodzi. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczyska. Cześć!